Witam Państwa. Zaczynamy wyjątkowo punktualnie. Udało mi się w międzyczasie dwa razy przemówić w Sejmie, udało mi się założyć jeden zespół poselski, także działam dosyć szybko. Od razu na temat tego wystąpienia, bo na sali sejmowej było takie lekki uśmiech, kiedy mówiłem, że Chiny nas przegoniły i to wyraźnie, dzięki temu, że nie weszły do Unii Europejskiej. Większość posłów potraktowała to jako dowcip, jako paradoks. Otóż to nie jest żaden paradoks, to nie jest żaden paradoks, tylko jest to, jest to czysta prawda. Japonia też nie weszła do Unii Europejskiej i też dlatego ma lepsze koleje niż my, bo jak słusznie zauważył minister, nie wiem, to już jest na mojej stronie podane, jak słusznie zauważył pan minister Bittel, to są przepisów. Dlatego się buduje tak długo, bo są przepisy, ale kto te przepisy narzuca? No właśnie Unia Europejska. Dawniej brało się łopatę, dawniej brało się łopatę i kopało. Dziś człowiek, który ma łopatę, musi mieć jeszcze dyplom wyższej uczelni, żeby tej łopaty nie wbił jakąś żyłę wodną, bo jak wbije w żyłę, to wiadomo, nieszczęście będzie. I on musi mieć doktorat co najmniej, a jeżeli nie, to magisterkę. Podobnie jak policjant musi mieć, musi mieć wyższe studia. Także, proszę Państwa, jest to jakiś kompletny, ale to kompletny absurd. I moja teza od, głoszona od pięćdziesięciu lat brzmi, że tę całą biurokrację to nie jest problem, że my jej płacimy. Mamy te sześćset tysięcy nierobów, znaczy nierobów, oni pracują, tylko wykonują głupiego, nikomu niepotrzebną, nawet szkodliwą robotę, ale pracują, robią, robią, myślę, że działają bardzo korzystnie. Trzeba by tę całą bandę wysłać na Bahamy, tam by sobie zwiększyli populację o sześćset tysięcy, to się żyje tanio, bo ciepło jest, nie trzeba kaloryferów, prawda, więc koszty utrzymania bardzo maleją, człowiek jak jest ciepło, to mniej je również. W związku z tym te całe te, tych ludzi wysłać na Bahamy, czy na Wyspy Dziewicze, czy gdzie tam, byle tylko obiecali, że przez dwadzieścia lat nie wrócą i nie będą nam wydawali żadnych ustaw, przepisów, rozporządzeń i tak dalej. No i wtedy gospodarka uwolniona od tego wszystkiego by zadziałała. A jak żeśmy wchodzili do Unii Europejskiej, to mieliśmy tempo rozwoju osiem procent, normalne tempo, tempo rozwoju. Po wejściu do Unii zaczęło nam spadać do siedmiu, sześciu, pięciu, czterech, trzech, dwóch, czasami do jednego, czasami do trzech dochodzi, prawda? Czyli tempo ogólnounijne, no, czyli bardzo niewielkie, niewielkie tempo. Nic dziwnego, że nas Chiny przeganiają, które w kryzysie mają tempo sześć procent. To jest, to jest, to jest ten, ten problem. Także generalnie, generalnie rzecz biorąc, im mniej red, red tape, czyli tych wszystkich pieczątek, nie tak się mówi po, po angielsku red tape, tak nawiasem mówiąc, dzisiaj bardzo ważne wybory w Wielkiej Brytanii, no to im mniej tego, tych wszystkich pieczątek, tym lepiej, bo potrzebni są ludzie, którzy umieją machać łopatą, a nie ludzie, którzy umieją machać pieczątką. Państwo mają pełno pytania, także bardzo proszę.
Panie prezesie, to właśnie zaczniemy od tych wspomnianych wyborów w Wielkiej Brytanii. Jaki pan typuje wynik i co byłoby najlepsze dla Polski? Jaki wynik byłby najlepszy dla Polski?
No, ja nie jestem, nie jestem od przewidywania wyników. Jak mówił Winston Churchill, dobry polityk, który jest człowiek, który potrafi dokładnie przewidzieć przyszłość, a potem dokładnie wytłumaczyć, dlaczego zaszło coś zupełnie innego. Więc, więc oczywiście jako dobry polityk mogę Państwu powiedzieć, co się stanie, prawda?
Partia Konserwatywna będzie miała czternaście miejsc przewagi nad, nad resztą opozycji. No zobaczymy, czy się moje prognozy, prognozy sprawdzą. Oczywiście moje prognozy są oparte nie na obserwacji Anglika, tylko na tej zasadzie, na jakiej robi się takie, taką, taką grę. Siedzimy w wagonie kolejowym na przykład i trzeba podać w milimetrach odległość z tego kąta pokoju do przeciwnego kąta pokoju, prawda? I wygrywa nie ten, kto podał prawdziwą ilość, tylko ten, kto był najbliżej średniej podawany <laughs> przez, przez innych. <laughs> Więc to nie chodzi o ocenę odległości, tylko o ocenę, jak tą odległość widzą inni. No więc to samo tutaj z przewidywaniem wyników wyborów. Zobaczymy, jak będzie, co byłoby najlepsze dla Polski. No dla Polski niestety byłoby najlepsze, gdyby Wielka Brytania nie wyszła z Unii, bo dzięki temu mielibyśmy w Unii rozwścieczonego sojusznika, który, prawda, wkładałby kij szprychy tym federastom. Natomiast Natomiast no, nie jestem takim okrutnikiem, żeby kazać Brytyjczykom się męczyć w tym, w tym barłogu, więc z, jako, mimo że jestem dobrym patriotą, no to jednak moja internac- internacjonalistyczna, prawda, chęć, żeby nie niszczyć Brytyjczyków, no, przeważa.
A czy nie uważa pan, bo tutaj jest takie pytanie, że Wielka Brytania wychodząc z Unii jeszcze bez żadnych, żadnej umowy strzela sobie w kolano w taki sposób?
Nie widzę. Po rozchodzeniu się informacji, że jest taka możliwość notowania na giełdzie brytyjskiej wzrosły, obroty wzrosły, bezrobocie zmalało, także nie widać, żeby to miało być strzelenie sobie w stopę. Acz oczywiście, acz oczywiście moim zdaniem, że powinno być tak, że nie powinno być żadnej, żadnych ceł między w całej Europie, włączając również Szwajcarię, Liechtenstein, Norwegię i co tam jeszcze, i Islandię. Tak było w dziewiętnastym wieku, pod koniec dziewiętnastego wieku, między rokiem tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim a osiemset osiemdziesiątym piątym nie było w Europie ani jednego cła, ani jednego paszportu, tylko w Rosji. W Rosji wprowadziła paszporty chyba w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, coś takiego. Ale wszyscy jeździli bez, bez, bez tego i bez Unii Europejskiej, prawda? Polscy studenci studiowali w Madrycie, w Paryżu, w Mediolanie, w, w Dorpacie, w Petersburgu, w Moskwie, gdzie tylko się dało, bez programu Erasmus, proszę sobie wyobrazić. Także, także to jest, Unia do tego nie jest potrzebna, ale tutaj jest zastrzeżenie, które ludzie mówią, że gdyby Unia nie istniała, to całkiem możliwe, że poszczególne państwa typu Francja, Niemcy i tak dalej stworzyłyby granice celne pod naciskiem głupiej większości w swoich krajach. No i to nie o to nam chodzi. Nam chodzi o to, żeby, żeby nie było biurokracji, a nie o to, o, o to, żeby wprowadzić granice celne. Prawda? To nas różni od, od rozmaitych partii, tak, tak, Narodowego Frontu we Francji, prawda, i innych podobnych partii.
Panie prezesie, na początku pan wspomniał, że powołuje pan zespół parlamentarny.
Ja, ja powołuję kilka, ale ten akurat jest od, od dowolności, dowolności leczenia.
Jakimi tematami ma się ten zespół zajmować?
Chodzi o to, żeby ludzie mogli się leczyć dowolnie, a nie żeby byli leczeni, szczepieni i tak dalej pod przymusem. To jeden z naszych ważnych, ważnych punktów w kampanii wyborczej. Nie może być tak, żeby rząd nam mówił, co jest dobre dla nas i dla naszych dzieci, bo to się zaczyna niewinnie, a kończy się na całkowitym obezwładnieniu ludzi i zrobieniu z nas niewolników. No niestety, jeżeli... To jest oczywiście... Dlaczego tak się dzieje? Bo ludzie myślą, że tam w rządzie siedzą jacyś, jacyś faszyści, którzy chcą nas zgnoić, zrobić z nas niewolników. Nie. Przyczyna jest znacznie prostsza. Przyczyną są ubezpieczenia społeczne. Jeżeli leczenie jest za darmo, no to w tym momencie rząd, żeby uniknąć leczenia, chce, żebyśmy byli zdrowi, no i zabrania nam chodzić bez szalika, prawda, każe nam myć zęby. No o to chodzi, żeby uniknąć potem kosztów, kosztów leczenia nas. I to jest, to niestety socjalizm to jest takie zbiór naczyń połączony. Jak się gdzieś wprowadzi socjalizm, to od razu się zaczyna ten socjalizm rozłazić na całą, na całą gospodarkę i na całe życie społeczne. I musimy go całkowicie zlikwidować. To nie jest tak, że można zlikwidować kawałek socjalizmu. Nie, on odrośnie. To jest tak jak z leczeniem raka. Jak kiedyś tłumaczyłem, no idę sobie do lekarza, tak? Jest taka operacja, że ja jestem przytomny, oni tam robią, otwierają mi brzuch, mówią, panie Mikke, ma pan raka. No, raka, no możemy go wyciąć w całości, ale po co tak radykalnie? No wytniemy połowę raka, zaszyjemy i za rok zobaczymy, co będzie. Wiadomo, co będzie, będzie dwa razy większy rak, prawda? Otóż, otóż, o, otóż to samo jest i tutaj. Raka trzeba wyciąć w całości. O wiele łatwiej jest zlikwidować w całości raka niż częściowo. Na przykład z tego powodu bardzo niechętnie patrzę na pomysły na przykład podniesienia, podniesienia stopy wolnej od podatku. O wiele prościej jest znieść całkowicie podatek dochodowy niż wprowadzać, podwyższać stopę wolną od podatku. Nawet jak podniesiemy go do miliona miesięcznie, to i tak trzeba będzie się tłumaczyć, że się nie zarobiło miliona w tym miesiącu, udowadniać to, pokazać wykresy i co. Lepiej to zlikwidować w ogóle. No ale niestety trzeba się dopasować do tego, jak ludzie rozumują. Ludzie rozumują nie jak jest łatwiej dla życia, tylko jak jest łatwiej dla urzędnika, który zmienia przepisy. A tam wystarczy podać zamiast kwoty wolnej do, do, od podatku tysiąc za dziesięć milionów, prawda? I już cała reszta ustawy może zostać jak była. No. W tym sensie to jest łatwiej.
Panie prezesie, pytanie od jednego z sympatyków. Panie Januszu, co pan sądzi o słowach wypowiedzianych w laudacji pani Tokarczuk o polskiej kolonizacji? Czy takie mylenie pojęć nie powinno być szybko sprostowane?
Ale co miało...
Ona powiedziała o tym, że Polacy przez lata kolonizowali, między innymi mordowali Żydów,
Ukrainę, tak? Yy, no,
że robimy z siebie cały czas ofiary i bohaterów, ale tak nie jest naprawdę.
ja, ja, ja nie bardzo rozumiem, bo w tej chwili w Sejmie padł wniosek, notabene przez panią Witek przyjęty tak z aprobatą, że Sejm powinien uczcić to, że pani Tokarczuk dostała Nagrodę Nobla. Otóż pierwszy raz słyszę, żeby Sejm się zajmował tymi świniami, miał się również zająć pomorem świni afrykańskiej, prawda? Otóż od, zajmuje się świniami jest weterynarz, jest, istnieje naczelny weterynarz kraju, prawda? I temu weterynarzowi ma dać pieniądze minister zdrowia, minister zdrowia i to wszystko, prawda? A nie Sejm.
I, I oczywiście różni ludzie wręczają nagrody Nobla, ale co inna nagroda, na Templetona. Ja uważam, że znacznie ważniejsza jest nagroda Templetona niż nagroda Nobla, prawda? Ale, no ale tam jest tylko milion dolarów, a to jest trzy miliony. No, a nie, tam milion dolarów to jest więcej niż trzy miliony złotych chyba. No mniej więcej tyle samo. No to dlaczego nie, nie mówimy o nagrodzie Templetona jako Nobla? Bo nagroda Nobla wpadła w łapy lewaków. Jak słynne prawo Sullivana mówi, że jeżeli jakaś instytucja nie będzie starannie pomyślana jako prawicowa, z biegiem czasu stała się lewicowa. I to właśnie stało się z Komitetem Nagród, Nagród imienia Alfreda, Alfreda Nobla, który był absolutnie prawicowcem, ale niestety yy, jest jak jest. Nagrody są przyznawane jakimś dziwacznym lewakom. Yy, jakaś taka Austriaczka, zapomniałem jak ona się nazywała, taka Esther Berger, coś takiego, nie pamiętam. Była taka, nikt o niej oczywiście nie słyszał. Im przyznawane są, są tego typu nagrody według klucza, czy podobałyby się Gazecie Wyborczej. W Polsce oczywiście, bo w innych krajach to innym gazetom wyborczym w tamtych krajach. Także nie widzę powodu, żeby Sejm miał akurat... To ja, ja się oczywiście bardzo cieszę, że ona dostanie trzy i pół miliona, prawda? To ona dostaje dzięki PiSowi, bo gdyby nie ta okropna polityka PiSu, to ona dostała za to, że się sprzeciwia PiSowi, więc za to dostała Nagrodę Nobla. Prawda? Więc powinna podziękować PiSowi w pierwszej chwili, potem ona wyda te trzy i pół miliona, z tego PiS zainkasuje od tego jakiś V A T, prawda, P I T, C I T i tak dalej, więc w sumie Polska się wzbogaci o te trzy i pół miliona, tak czy owak. Z panią Tokarczuk na czele, więc może cieszyć, ale żeby aż Sejm musiał to honorować, to jest to mocno przesada.
Panie prezesie, kolejne pytanie od sympatyka. Czy uda wam się, czyli posłom Konfederacji, uchwalić jakąś ustawę przy takim cenzurowaniu ideowej prawicy? Może nawet nie to, że uchwalić, ale czy w ogóle uda się zebrać podpisy i jakąś ustawę pod obrady wnosić?
No będziemy, będziemy próbowali. Największe szanse są na takie ustawy, które mogą podpisać dysydenci z PiSu, którzy byliby no, bardzo niezadowoleni, gdyby PiS tych ustaw nie poparł. Mam tu na myśli ustawę o, o zakazie L G B T Q Z, znaczy o zakazie propagandy L G B T Q Z, a nie zakazie, bo jak sobie ktoś robi coś, coś w stodole z własną kozą, to jest to oczywiście jego koza, jego sprawa, my się w to nie wtrącamy, pod warunkiem, że dzieci tego nie, tego nie widzą. Natomiast, natomiast yy, druga taka ustawa to jest ustawa o cztery cztery siedem. Bardzo wielu ludzi z PiSu, yy, myślę, byłoby skłonny poprzeć taką ustawę. Taką ustawę, znaczy o, o tym, że ani guzika nie oddamy. Nie dlatego, że nie mamy pieniędzy, bo państwa, to nie jest tak, że, że, te, że zapłacenie tych trzystu miliardów Polskę by zrujnowało do końca. Nie zrujnowałoby oczywiście. Polska jest bogatym krajem. Natomiast byłaby to byłby duży cios finansowy, ale przede wszystkim, przede wszystkim jest to niesprawiedliwe. Nawet gdyby było, było trzeba dać, oddać im jednego dolara, to nie można tego jednego dolara oddać, bo jak im oddamy, prawda, mały paluszek, zaraz zrzucają całej ręki, et cetera. Nie. Te pieniądze się temu przedsiębiorstwu Holokaust nie należą i myślę, że projekt takiej ustawy może przejść. Mamy jeszcze kilka, kilka innych w zanadrzu, w zanadrzu, także
Panie prezesie, na tym posiedzeniu Sejmu będzie debatowana ustawa Mały ZUS, czyli takie no niby ułatwienie dla przedsiębiorców, tylko że w tym ułatwieniu jest powiedziane, że pod, żeby płacić ten mały ZUS, to trzeba mieć przychody poniżej dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, co jest rzeczą absurdalną, bo ten, który ma dochód na poziomie trzech tysięcy, może mieć przychód powyżej dziesięciu tysięcy i ten projekt, tak jak kwota wolna od podatku, będzie dotyczył, to rzekome podwyższenie kwoty wolnej od podatku będzie dotyczyło bardzo wąskiej grupy ludzi.
Mamy, mamy w rządzie geniuszy od różnych ograniczeń. Pamiętam, w stanie wojennym ktoś wydał przepis, że można przewozić ten mięso, bo wtedy były ograniczenia, ale tylko nie dalej niż trzydzieści kilometrów poza granicę swojego województwa. Teraz dzisiaj czytam projekt ustawy, że województwo może wybudować kolej lokalną, ale tylko pięćdziesiąt kilometrów poza granicę swojego województwa dalej nie może. Ja podejrzewam, to ten sam idiota, no jeszcze siedzi na emeryturze i jeszcze podpowiada te, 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 te ustawy. Także, także i tutaj, prawda? To jest, to jest jakieś... Ktoś uznał, że nie można tak po prostu i trzeba to jakoś tam, prawda, wprowadzić coś, żeby było widać, że urzędnik nad tym pracował, <laughs> że myślał, że myślał. No, ja w ogóle nie widzę potrzeby, potrzeby tego typu, tego typu ustaw i dzieleniu ludzi, no bo to powoduje dzielenie ludzi na tych, którzy spełniają ten kryterium i na tych, którzy nie spełniają tego kryterium. Ja chcę przypomnieć na przykład słynną sprawę, kiedy był rząd pani Hanny Suchockiej, pani Hani naszej kochanej, i ten rząd się chlubił, że za rządów pani Hani trzykrotnie, trzykrotnie wzrosła ilość prywatnych firm. Dlaczego ona wzrosła? Bo wprowadzono zasadę, że się wprowadza V A T, ale V A T się wprowadza tylko do firm, które mają obroty tam powyżej tam stu tysięcy euro czy coś tam, nie, nie pamiętam, a dla tych, które mają mniej, to wprowadzą V A T dopiero za rok. No to oczywiście <laughs> natychmiast ludzie rozbijali jedną firmę na, na dwie, trzy albo cztery, żeby tylko żadna nie przekroczyła stu tysięcy euro, prawda, i nie płacili V A T-u jeszcze przez rok. No, no, to jest takie, takie uboczne skutki, bo, bo oni tam coś jest, taka teoria tarczy i miecza, prawda, oni tak wymyślają, a my na to mamy <laughs> swoje sposoby, to oni wymyślają, to my to obchodzimy, prawda, no. Yy, tak to bywa.
Panie prezesie, na tym posiedzeniu Sejmu będzie jeszcze debata na temat zmiany regulaminu, ponieważ PiS teraz będzie wybierał Państwową Komisję Wyborczą, a w zasadzie to będzie wybierał siedmiu z dziewięciu członków Państwowej Komisji Wyborczej, a wcześniej wybierali, wybierani byli ci członkowie przez sądy, Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy i Sąd Administracyjny. Czy Pana zdaniem politycy, posłowie powinni mieć wpływ na Państwową Komisję Wyborczą, na skład Państwowej Komisji Wyborczej?
No, no, moim zdaniem można by jeszcze pomyśleć nad, nad tym, żeby PiS miał wpływ na dobór kardynałów, na konklawę. Wyniki byłyby znacznie lepsze. Być może Franciszek pierwszy nie zostałby papieżem, gdyby tak zrobić. Przypominam, że cesarze Austrii mieli prawo weta co do wyboru papieża. Także, także może i PiS też by to sobie załatwił jakoś po znajomości w Watykanie. Nawiasem mówiąc, ambasadorką jest tam właśnie chyba wspomniana wyżej pani Hanna Suchocka.
Panie prezesie, tutaj powstał ciekawy pomysł. Czy będzie jakieś zakończenie pana wypowiedzi na mównicy, tak jak w Parlamencie Europejskim? Pan mówił w Parlamencie Europejskim, poza tym sądzę, że Unia powinna zostać zniszczona.
Właśnie, właśnie myślę, właśnie myślę, myślę nad tym, czy czegoś takiego nie, nie ale jeszcze nie wpadłem na, na, na dobry pomysł.
Czy w polskim Sejmie coś będzie powiedział? Tutaj padł pomysł, poza tym sądzę, że PiS to lewica.
E, no, to, no i co, PiS się rozpadnie za, za dwa miesiące i co ja wtedy będę mówił?
Poza tym sądzę, że mamy czwartek finalny.
Panie prezesie, Konfederacji odbiera się możliwość zadawania pytań bezpośrednich. Trzy pytania na komisji chciał zadać pan Grzegorz Braun, wszystkie zostały odrzucone. Jak pan myśli przy takiej formie cenzurowania tutaj w Sejmie i braku tych różnych możliwości, które mają kluby, czy to utrudnia pracę i czy to się w ogóle może zmienić w ciągu tej kadencji?
Ja nie wiem. No, no tak, problem polega na tym, że poza tym, że pan Braun, podobnie jak ja, ma zupełnie inne poglądy na załóżmy obronę narodową i nie tylko na to, to pan Braun w odróżnieniu ode mnie, no to co się mówi w minutę, mówi bardzo kwieciście i piękną polszczyzną, ale minut siedemnaście. I w związku z tym posłowie w komisji czasami tego już nie wytrzymują i się trochę obawiają wystąpień pana Brauna z uwagi na, na to, że one bardzo długo trwają. No, ja spróbuję przekonać pana Brauna, że byłby bardziej efektywny, gdyby mówił troszeczkę krócej, troszeczkę krócej, bo to naprawdę piękne jest, piękne jest. Ludzie słuchają, jest takie, państwo znajdą sobie w internecie, pan Ka- Karoń udzielał wywiadu panu Braunowi albo odwrotnie, już nie pamiętam, który robił wywiad któremu, i to był piękny popis krasomówstwa i ten, to trwało cztery godziny. I ludzie siedzieli na sali, chyba ze trzy wytrzymało, czy cztery godziny wytrzymali ten, ten ale yy, ja nie potrafię, no, ja nie, ja, ja nie potrafię, jak ja widzę, że to można powiedzieć w trzydzieści sekund, a ktoś to mówi dziesięć minut, no, no to ja po prostu nie, nie wytrzymuję. Mój temperament mnie tutaj wyrzuca.
Pytanie od sympatyka. Panie prezesie, co miał pan na myśli, mówiąc, że jest szansa na pierwszego prawicowego prezydenta od dwudziestego szóstego roku? Czy Mościcki pana zdaniem był prawicowcem?
Jakim prawicowcem to był komunista, który został, został prezydentem dlatego, że montował bomby, bomby Piłsudskiemu jako chemik. Chemik i Piłsudski go zrobił, zrobił prezydentem. A jakbyśmy się przyjrzeli jeszcze, z jakich pieniędzy były robione Mościce, no to by państwo, chodzi o tę wielką fabrykę, fabrykę azotu tam, tam koło Tarnowa, no to byśmy jeszcze mogli nieźle, nieźle na ten temat pogadać. Dzisiejsze afery tam różnych, różnych tam gety, get, getbacków i, i tak dalej, to przy tym, przy tym siadają. To była banda, banda czerwonych pijawek, ta sanacja, które obsiadły Polskę i doprowadziły ją do kompletnej ruiny.
To jak już jesteśmy przy wyborach prezydenckich, pana zdaniem jaki wynik może uzyskać kandydat Konfederacji w wyborach?
Trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć. Realnie rzecz biorąc, w granicach gdzieś tak około siedmiu procent.
Natomiast może się zdarzyć na przykład, że albo mnie się uda przebić jakiś ten szklany sufit, prawda, że ludzie powiedzą, a to wariactwo, a ale to jest wariactwo, w tym, w tym szaleństwie jest metoda, albo też będzie jakiś inny kandydat, który ominie tę rafę, prawda, i będzie, i będzie ten, i może, może to przebić wyżej. Teoretycznie taka szansa istnieje, taka szansa istnieje i istnieje, no, możliwość, że wszyscy, wszyscy poza panem Dudą dostaną po około piętnaście procent i jeżeli akurat my będziemy mieli te, te, ten ułamek więcej, to wtedy nasz kandydat przechodzi do, do drugiej tury, a potem w drugiej turze bardzo wiele y, może się zdarzyć. Przypominam, że nienawiść do PiSu jest tak wielka, że pan Zandberg oczywiście poprze PiS, no ale cała reszta opozycji chyba nie.
Czy w momencie, kiedy Konfederacja, no zdarzy się tak, że w pierwszej turze odpadnie, z dobrym wynikiem, ale odpadnie, nie wejdzie do drugiej kandydat Konfederacji, czy my bylibyśmy gotowi poprzeć któregoś z kandydatów, czy postawilibyśmy pewne warunki?
Trudno. Z- zobaczymy. Z- Zobaczymy, kto wejdzie do drugiej tury. No, nie można z góry mówić, nie wiemy.
Panie prezesie, jeszcze szukam tutaj jakiegoś pytania.
Ciekawego pytania.
Co z legalizacją marihuany? Czy bierzemy to na swoje barki w parlamencie?
O Jezus Maria, no, no będziemy, będziemy się oczywiście starali. Ja mówię w imieniu partii Korwin, nie wiem jak, nie wiem jak koledzy narodowcy, nie wiem jak kolega Braun. Ale problem polega na tym, że mamy do czynienia z półdemokracją i ludzie nie rozumieją rzeczy elementarnej. Przed wojną nie było żadnej walki z narkomanią i dlatego nie było żadnej narkomanii. Owszem, byli narkomani poszczególni, prawda? Na przykład córka tego takiego lewicowego pisarza, prawda, się zmarła na przedawkowania kokainą. No ale, ale to były poszczególne przypadki i nikt się tym nie przejmował. Natomiast w momencie, kiedy zaczynamy walkę z narkomanią, no to natychmiast cena tam heroiny czy kokainy idzie w górę dziesięciokrotnie. No i przy takim przebiciu no, nie ma siły, żeby to powstrzymać, bo jeżeli coś kupuję za złotówkę, a mogę sprzedać za, sprzedać za dziesięć, no to przepraszam bardzo, może inaczej, jak coś kupię za sto złotych, a mogę kupić za dziesięć tysięcy, za dziesięć tysięcy, no to natychmiast poszczególne mafie się za to wezmą, prawda, i będą te pieniądze zarabiały. Także, także to jest rzecz... Nie, był, był, był taki czas pod koniec dziewiętnastego wieku, że mafie amerykańskie odmawiały handlu narkotykami, bo mówili, że to jest nieetyczne. No ale okazało się, że zyski są tak ogromne, że opory moralne mafiozów zostały przełamane i wszystkie handlują narkotykami.
Panie prezesie, pytanie takie mm, czysto edukacyjne. Gdzie według pana uczyć się historii, z jakich źródeł czerpać wiedzę, żeby nie skazić się tą zakłamaną propagandą, która jest w szkołach, na uczelniach?
Unikać podręczników historii oficjalnych, ponieważ one są zakłamane od początku. Jest, polecam Państwu taki wykład, Państwo sobie wpiszą Korwin-Mikke historia Ozorków i Korwin-Mikke historia Legionowa. Miałem takie dwa wykłady dość podobne do siebie, o, które mówią nie o historii jako takiej, tylko o przekłamaniach historii, o fałszach historii, prawda? Od, zaczynających się od bardzo dawnych czasów. No. Zacząłem chyba, o ile pamiętam, w obu przypadkach od kwestii liberum veto. Prawda? Państwo macie wbijane w głowę, że liberum veto spowodowało upadek Polski, tak? Tego się uczy w szkołach. Tymczasem liberum veto zostało zlikwidowane dwadzieścia pięć lat przed upadkiem Polski. Więc raczej trzeba powiedzieć, że upadła wskutek zniesienia liberum veto, jeżeli już. Mamy tu. Po drugie, po drugie, liberum veto było bardzo korzystne dla Państwa. Przykładowo, teraz mówimy, że o, na przykład Królestwo Danii zawetowało, zawetowało przekształcenie NATO w ten, w układ agresywny z obronnego. No to chwalimy, prawda, liberum veto. Królestwo Danii to zawetowało. Tak? Maleńkie Królestwo Danii, ale miało prawo weto. Mówimy się, że O B W E ma prawo weta. O, cieszymy się, że, Pol- że Polska i Węgry mają prawo weta i Węgry mogły zawetować nałożenie sankcji na Polskę, tak? Czyli liberum veto jest dobre, a nie złe. No nie, także, no ale wtedy były, była dyskusja w, w szlachty, yy, czy je znieść te liberum veto, czy nie. I cztery piąte pamfletów, osiemdziesiąt procent, było za utrzymaniem liberum veto. Ale nie przeczytacie ich Państwo. Są dobrze poukrywane przez historyków, a czytacie tylko te, które się opowiadały za zniesieniem liberum veto. Jest to fałszowanie historii od dawien, dawien, dawna. Nawiasem mówiąc, polscy historycy, nie wiem jak w Polsce, ale na Uniwersytecie Warszawskim to praktycznie wszyscy masoni. Różnych obrządków, Wielki Wschód albo, albo nie Wielki Wschód, ale to są wszystko, wszystko jest masoneria, która ma te takie cele. Oni są dobrzy oczywiście. Boże, Bo, Boże chroń nas przed tymi, którzy chcą dla nas dobrze, prawda?
Wszyscy zawsze chcą dobrze.
Chronię Boże od przyjaciół, przed wrogami obronię się sam. Tak zawsze.
Panie prezesie, w weekend odbędą się kolejne zjazdy prawyborcze. W sobotę Warszawa i Kielce. No nie można już się zapisać, ale dzisiaj do końca dnia można zapisywać się na Rzeszów i Lublin.
I Lublin. Tak.
Jakaś zachęta do zapisywania się, do głosowania?
Jasne, jasne. Albo Państwo chcą, żeby wygrała, wygrali kandydaci wolności, prawda? Żeby to, żeby Konfederacja miała twarz wolności, albo Państwo chcą, żeby miała inną twarz. Tylko proszę potem nie mieć do nas pretensji. Bo na przykład często ludzie mówią, jak wyście mogli pozwolić, pozwolić, prawda, że tam ton narzucają na przykład narodowcy. No ale to jeżeli wy nie zagłosujecie, no to będą nadal narzucali narodowcy. No, taka jest prawda. To trzeba nie tylko mówić, tylko trzeba Przysiąść fałdów, yy, wstać od komputera, bo wiecie Państwo, w Białymstoku sześćdziesiąt osób, to była bardzo mała frekwencja, sześćdziesiąt osób zapłaciło składkę, zarejestrowało się i nie przyjechało. Otóż gdyby przyjechali, wynik, wynik byłby całkowicie odwrotny, prawda, to, bo to byli na, na pewno nasi wyborcy, bo nasi są tacy leniwi. Narodowcy są ludzie rzeczowi, konkretni i jak się im mówi idź głosować, to oni idą i głosują, prawda? A nasi wyborcy, no to musi to na Rusi, a w Polsce jak to chce, prawda? No i tak właśnie to jest.
Czyli jakie ma pan wrażenia po tych pierwszych zjazdach? Coś pana pozytywnie zaskoczyło?
To znaczy, ja się bałem, że pod, bośmy liczyli z góry, że Białystok, Białystok i Olsztyn będą, będą przegrane przez nas. I to, że się udało potem w Gdańsku i w Bydgoszczy te straty odrobić, nawet tam lekka przewaga, prawda? No to już jest dobrze. Mówi, zobaczymy, jak teraz jest Warszawa. W Warszawie musimy się dobrze odbić, odbić od, od góry. Chciałbym, żebyśmy no, mieli zdecydowaną przewagę po, po Warszawie. Potem jeszcze są bardzo ważne Kraków, Kielc, ten, Kraków, Wrocław, Śląsk. Także myślę, że tam też będą dobrze odbijemy. Zobaczymy jak w Zielonej Górze, gdzie jestem pełen podziwu dla narodowców, że udało im się w tak trudnym terenie jak Czerwona Góra, Zielona Góra, udało im się zdobyć, zdobyć mandat poselski. Jest autentyczny podziw, to nie jest ironia. No więc są pewno tam dobrze zorganizowani i pewno tam wezmą wszystkie mandaty, <laughs> jak tam dalej pójdzie. Więc musimy mieć duży zapas.
Szanowni Państwo, w takim razie zapraszamy jeszcze raz serdecznie na zjazdy prawyborcze w najbliższy weekend. Przypominamy, sobota Warszawa i Kielce, a niedziela Lublin i Rzeszów. I już dziękujemy w takim razie za dzisiejsze nagranie.
Bardzo dziękuję i lecę, lecę na salę, bo już nie, teraz już chyba już przerwa jest w tej chwili. Dziękuję bardzo wszystkim, kłaniam się.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.